Hejka, z tej strony youtuberka Bąbelka, a to mój pierwszy odcinek na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w BlockstarPlanet i tworzymy sobie nowe konto. Jest to mój nowy kanał, nazywa się on Bąbelka, mam zero subskrypcji, więc możecie zasubskrybować mój kanał. Zrobimy sobie nowe konto. Mam naprawdę fajne konto z wysokim levelem, chyba trzydziesty ósmy. No ale dla, dla YouTube'a sobie stworzymy nowe. Więc jak chcecie więcej odcinków youtuberki Bąbelki, to tak nie wiem, pięć łapek w górę bardzo was proszę. Ja naprawdę nie wiem, ile po, mu, muszę za, mam, wam mówić, ale no nie wiem, no może z pięć łapek w górę, no bardzo bym się, bardzo bym się cieszyła chociaż z jednej łapki w górę. No ale jakby było te pięć, naprawdę to by się bardzo cieszyła i naprawdę bym nagrywała codziennie. Jakby to mam sześć lat, więc jakby przepraszam was troszeczkę, że tak y, słodko mówię, ale mi się wydaje, że to nie jest takie złe. Um, dobra, więc musimy sobie stworzyć nowe konto. Um, czy ja dobrze gram w BlockstarPlanet? No tak mi się wydaje, że dobrze gram ten BlockstarPlanet, nie jest tak źle moim zdaniem. E, o, taka słodziutka jest naprawdę, ona mi się bardzo podoba, to jest moja ulubiona postać w BlockstarPlanet. Um, tylko niezbyt lubię ten fioletowy. Ja bym dała sobie bardziej taki różowy. O, jaki słodziutki, tak, to musi być. Damy sobie taki, taki, o. I pa, ładniutko to wygląda. Niebieskie oczka mogą być. Um, i co, na deskorolce czy nie? Może na deskorolce będziemy sobie tutaj chodzić, różowe budki. Różowe budki bym chciała. O, pięknie. I jeszcze, i może na przykład białe byśmy sobie dali. O, i taka, ja lubię tą postać, naprawdę ona jest bardzo ładniutka. No i mi się wydaje, że to jest git, więc nazwijmy siebie Bąbelka. Nie wiem, czy to nie jest czasami zajęte, no mam nadzieję, że nie będzie, no, bo, bo to jest dosyć chyba oryginalna nazwa, w sensie myślałam jeden dzień i dwie godziny, więc to jest chyba długo, więc mi się wydaje, że dobrze wymyśliłam nazwę. Hasło, oj, muszę napisać bardzo dobre hasło, więc proszę mi tutaj, nie, nie powiem wam, nie powiem, nie, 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 przepraszam ludki, ale nie powiem wam, jakie jest moje hasło. No i dobra, okej, klikamy, czy będzie zajęte? Hmm, niestety. Bąbelka jeden, dwa, trzy, no może, hmm... Dobra, bąbelka jeden, dwa, trzy niech będzie, czemu by nie? Tworzenie konta. Jupi! Mi się wydaje, że naprawdę będzie bardzo fajnie i polubicie mnie. Staram się być, e, dobrze mówić, staram się bardzo, lecz mi to niezbyt dobrze wychodzi, ale będę się starała. O, tu jestem, super, ja już znam te prowadzenie, naprawdę nie jestem jakaś taka dosyć nieobeznana w te, w te cośki, więc spokojnie, nie musicie myśleć, że jestem jakąś nubką czy coś. Dobrze, okej, już idę, idę, okej, dobrze, Deksik, słodziutki jesteś, naprawdę, dobra. O, monetki, wow, dobra, okej. Idziemy po monetkach. Dobrze, wiem. Przeskocz tutaj, no dobrze, przeskoczymy sobie. Dobra, halo, o dobrze. Ju, jej, ale super. O, o, Lita, cześć Lita, no dzień dobry. Hej, ale masz fajnego dinozaurka, ja też bym go chciała. Rakiety są super, no są super. Cześć, Rita.
Okej, zobaczmy, idę już do Nexusa, okej? Idę, idę, idę. Pa, pa, pa. O, co chcesz, Dex? Aha, podwójny skoczek. No dobrze, zrobimy podwójny skoczek, dobrze. Spróbuję, ale chcę te monetki zebrać, okej. Je, dziękuję wam, dziękuję. Świetny skok, dziękuję. Nie, zniknęliście, ale ładny kwiatek, wow. No, nie mogę go wziąć niestety, no nie wezmę sobie tego kwiatka. O, tu wszyscy są, cześć, witajcie. No udało mi się bąbelka, no to nie było jakieś takie zbytnio bardzo trudne, ale udało mi się. Dobrze, przejdę przez ten portal i będzie Nexus. Ju, dobrze, Nexusik. Teraz mamy taki jeszcze, taki jesienny Nexus, więc zobaczymy, okej. Ojoj, laguśki, no przepraszam was bardzo za te lagi. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i będzie dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, kilka średnich miejsc. W ogóle jest przecena na V I P-a, no kupiłabym sobie V I P-ka, no niestety, no jest, uuu, naprawdę jest fajna przecena, no niestety, no nie kupię chyba sobie dzisiaj V I P-ka. Może w innym odcinku. Zakręćmy sobie tym kołem fortuny, ponieważ mamy właśnie nowe koło fortuny, sobie zakręcimy. Ja mam chciała bileciki, bileciki, proszę, proszę, na dobry start, na dobry start, proszę. No nie, no fajerwerki, no nie. A pamiętam jak tego, jak Rita mówiła, że rakiety są super, dostałam nagro- rakiety, naprawdę. Mm, nie, to się nie opłaca, dobrze. Tu mamy takie nagrody. Um, czy coś jest w poczcie? Mam pięć wiadomości. No to wiem, że właśnie jest właśnie, co? Włonie, o właśnie. <laughs> Ale jest fajne, głupie. <laughs> Dobra. I... O, creeper, creeper, halo creeperku. Ej, hej. Ale fajny masz king, creeperku. Dzień dobry. Witaj. Halo, dasz mi uśmiech? O, hejka, napiszemy sobie. Um, niestety, no ja nie mam dużo latek, niestety, no wybaczcie, urodzi- urodziłam się w maju. No niestety, ja bym musiała podać wiek dwa tysiące trzynaście, no ale no, no wtedy nie będę mogła pisać i w ogóle. Więc skłamiemy sobie niechcący, przepraszam, BlockstarPlanet, okej, niech mi, niech mi wybaczą, mam nadzieję, że mi wybaczą. Daliśmy sobie dwa tysiące piąty i hejka, tutaj bąbelka, i napiszemy sobie nagrywam, o tak, może ktoś zrobi hej it, będzie mi bardzo miło, jakby ktoś tam napisał hej it, nagrywam, czy może ktoś się odezwie. Mm, za chwilę sobie przejdziemy jakieś parkoury, a w tym czasie coś poklikamy sobie, ok, mamy tutaj, kogo mamy? Stella Guardia, dobrze, pracownik bezpieczeństwa, dobrze, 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 jak coś to będę się do ciebie zgłaszać, ok? Ale w ogóle ładnie wygląda, ma takie ładne różowe włosy, masz fajne takie budki, bardzo ładne budki masz, dobra. O, odbierzemy sobie misję, jakie jest wydarzenie? Dużo większa szansa na pojawienie się średnich i dużych kryształów. Wow, jak super. Próbuj do woli, parkour, uuu. Czy to będzie... Ja chyba wiem, co to będzie. Czekajcie, próbuj do woli. Czyli nie będzie, że kryształy nieskończone może. O, może tak, może coś takiego będzie.
Mm, nie, no olała mnie ta osóbka, no nie, <laughs> no nigdy nie będę sławna, więc możecie mi dać uśmieszki, będzie mi bardzo miło, jakbyście, jakbyście troszeczkę dali uśmiechów, no bo tego lubię różowy, kocham różowy, tak, różowy jest mój ulubiony kolor, uwielbiam różowe wszystko, mam, mam taki pokój, mogę wam po-, przedstawić, jaki mam pokój, e, tak, no to mam taki, em, różowe ściany mam, e, i mam takie bardzo różowo-białe łóżeczko, bardzo ono jest fajne i minusie, mam taką kołderkę w unicorny i naprawdę są bardzo słodziutkie. A to są żółwiki, o jakieś słodziaczki. O, cześć żółwiku, cześć, cześć, halo. Hmm, pomiziamy, pomiziamy żółwika, pomiziamy. O, dobra, lecimy. Ja naprawdę jestem doświadczoną y, gamerką w BlockstarPlanet, więc chyba nie będzie tak źle. Ojejku, drip, ojejku, ja na moim koncie niestety nie miałam dripa i bardzo bym chciała uzbierać na tego dripa. No ale naprawdę ja nie wiem, jak można zdobyć milion tej kaski, no, no jak mogę to zdobyć? Przecież to jest ciężkie, naprawdę. Mój rekord y, monet to był chyba sto dwadzieścia tysięcy, więc naprawdę ja nie wiem, jak mam zdobyć milion, w sensie naprawdę to jest bardzo ciężkie, a gram tak, gram w B S P tak po dwie godziny dziennie może, może trzy, a naprawdę ciężko zdobyć tą kaskę, więc naprawdę nie wiem, jak zdobyć tego dripa tak bardzo łatwo. A V I P-a niestety nie miałam, um, ale możecie mi dawać donaty na, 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 na konto Bąbelka i będzie bardzo fajnie, dobra. Mm. Lecimy, o tu jakaś Julia jest, ale fajny putki, fajniutki parkour. Tu właśnie są te duże kryształy teraz i patrzcie, ciągle są duże kryształy. Tam jest tego, yy, czekajcie, to jest chyba próżnia, więc bardzo fajnie. O, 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 i powiedz, o nie, to jest księżyc plus pięć. Ojejku, ale dużo kryształków. Więc musimy zbierać i sobie odbierzemy na koniec odcinka, jeżeli nie zapomnę. Um, możecie oczywiście zasub-, zasubskrybować mój kanał Bąbelka, będzie mi super, jakbyśmy mieli chociaż pięć subków. Okej, i mamy. Gdzieś przeszłam ten parkour i powinnam bić level, więc mam drugi level, jupi! Jupi, jupi, więc sobie odbierzemy te nagrody i jej, drugi poziom. No tak naprawdę na sam początek jest dobrze. Mogło być, mogłem, mog, mogłam w ogóle nie wbić tego poziomu, a wbiłam poziom, więc naprawdę bardzo fajnie. Odbierzemy sobie tutaj misję, misja, misja, misja. O, tutaj, tak, przeszłam parkour. Mm. Okej, i level kolejny zdobyłam, wow, ale super, zdobyłam kolejny poziom. Naprawdę cieszę się z tego niezmiernie, dziękuję wam bardzo. Przecież to sama zdobyłam przez misję, więc sobie porobimy misję, bo tam było coś takiego jak chyba użyj konfetti. Czekajcie. Uh, użyj konfetti w Nexusie, dobrze, konfetti. Konfetti to jest to. Damy sobie na te pieski, patrzcie, będzie i na tego człowieczka. I patrzcie, wow, jakie słodziutkie, ale fajniutkie. Użyj konfetti w Nexusie, no tak, udało mi się. Okej, odbieramy. Może kolejną misję zrobimy, bo bardzo fajne. Um, chyba było użyj selfie. Użyj selfie, dobrze, użyjemy sobie selfie w Nexusie. Użyj selfie. A, zrobimy sobie fotkę. Będzie do miniaturki. I jup.
Ale fajniutko, dobra. Jaką dać sobie? Tylko mogę to albo to. No to damy sobie to zwyczajne. A super, super. O, my zostaniemy fotografami, okej? Co wy na to? Zrobimy sobie fotkę. Jak chcecie, możecie ją polajkować. Zrobimy sobie... Mm, może nie, może bym zrobił tej Madzi. Hej Madziu, dzień dobry, ale ona ma dość wysoki level, to zrobimy, będziemy jej paparazzi. Dobrze, mamy. Um, I nazwiemy sobie tego sławna osoba, bo ma osiemdziesiąt siedem level, no to jest sławna chyba, co nie? No dobrze, okej. Dobra, to ja kończę ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pięć łapek w górę i będzie kolejny odcinek youtuberki Bąbelki. Więc żegnam się, no i papatki!